Dzisiaj z moją skromną osobą troszeczkę zapoznania z moją grą. W pierwszej części będzie trochę więcej jiu-jitsu, w drugiej części MMA, panowie, MMA. Będzie trochę kontroli, układania przeciwnika, podbicie, ucieczki do góry, bo MMA zawsze zaczyna się z góry, a przede wszystkim dobra zabawa. I tego właśnie Wam życzę. Do sportów walki zaraził mnie tak naprawdę Bruce Lee. Zawsze chciałem być tak mocny jak on, dlatego jako dziecko zacząłem coś tam trenować, ruszać się, a w momencie, gdy pojawiły się pierwsze walki w klatkach, gdzieś tam jakieś wideo, 98 rok, Royce Gracie zainspirował mnie do trenowania jiu-jitsu. Zawsze chciałem to robić. Marzyłem o tym, żeby gdzieś tam robić to jiu-jitsu. Robiłem wiele innych tam jakichś sportów walki przez karate, 10 lat treningu taekwondo, odnalazłem jiu-jitsu, które tak naprawdę sprawiło, że odnalazłem swoją drogę życia. To jest tak naprawdę mój styl bazowy. W MMA gdzieś tam się mi nigdy nie udało zaistnieć jakoś, dlatego że tam na tej mojej drodze kariery MMA pojawiło się kilka barier, których nie do końca nie udało mi się ich przeskoczyć, ale zarażam ludzi po to, żeby oni z kolei w MMA zdobywali najwyższe laury. Jeśli chodzi o motywację, dla mnie tak naprawdę największą motywacją są moi przyjaciele, którzy cały czas mnie wspierają, są razem ze mną. Oczywiście też ludzie, których szkolę, szczególnie właśnie moi zawodnicy, tak jak na przykład przykładem jest Marcin Tybura, z którym widuję się każdego dnia, jest on dla mnie wielką inspiracją. To jest człowiek, który z ciągnika wszedł do UFC. Wielka, wielka tak naprawdę dla mnie postać, wielka motywacja też i chciałbym, żeby każdy z Was mógł też wziąć sobie coś ode mnie, że ja może kogoś zmotywuję i to wtedy będzie też dla mnie motywacja.
Najtrudniejszym momentem są zawsze oczywiście kontuzje, bo wtedy wszyscy zastanawiamy się, co dalej, czy jeszcze dam radę, czy jeszcze coś uda mi się zrobić. Szczególnie ostatnia kontuzja, bardzo, bardzo poważna kontuzja kręgosłupa, wyłączyła mnie zupełnie, spowodowała jeszcze pogłębienie się depresji, ale pamiętajcie, że zawsze, zawsze po burzy wychodzi słońce i trzeba wierzyć w to, że karta się odwróci, bo ona się odwróci. Pytanie tylko, jak bardzo tego chcemy. Jeśli będziemy walczyli o to, żeby ona się odwróciła, jeśli będziemy tego chcieli, jeśli będziemy otwierali się na wsparcie ludzi z zewnątrz, to uwierzcie mi, że dla was też wszystkich zaświeci słońce. Wiele jest tych dobrych momentów tak naprawdę w tym całym przebiegu, ale znaczy tak, na pewno wszystkie moje trofea związane z ADCC to były wspaniałe momenty, ale też nie mogę zapominać o tym, że te chwile, gdy twoi podopieczni sięgają po największe laury, to jest też super moment i to mnie bardzo inspiruje i zachęca do ciężkiej pracy. Szczególnie osobom, które rozpoczynają swoją karierę, jeśli chodzi o MMA, jiu-jitsu czy w ogóle o sporty walki, życzę najwięcej przede wszystkim wytrwałości i cierpliwości. Cierpliwość to jest coś, co naprawdę popłaca i mimo tego, że mamy trudne momenty, szczególnie na początku przychodzi zmęczenie, to cierpliwość jest bardzo wdzięczna i zawsze to jest oddane. Widziałem naprawdę ludzi, którzy w momentach naprawdę kryzysu dużego, powiedzmy po pół roku, po roku, niektórzy nawet po 3 latach, dochodzili do momentu, że to jest stwierdzając, że jednak jest nie dla nich. Zaciśnięcie zębów i kontynuowanie tej drogi dalej sprawiło, że są naprawdę szczęśliwymi ludźmi i dalej mogą się bawić tym jiu-jitsu i też zarażać tym innych.
Cześć, mam na imię Rafał, trenuję MMA już od 6 lat. Zaczynałem z Marcinem Tyburą i przez to poznałem Kamila Umińskiego, mega gość, naprawdę super człowiek. Do tego dodatkowo przyjechaliśmy tutaj na seminarium z kolegą. Zawsze staram się być, jeżeli tylko jest tutaj, jestem już drugi raz. Naprawdę techniki są mega kozackie. Jeżeli tylko macie ochotę, zawsze przyjeżdżajcie, bo naprawdę warto i dużo z tego wyniesiecie, bo są poparte doświadczeniem te techniki. Także polecam serdecznie, zapraszam też do Szarków, też fajna ekipa, naprawdę, naprawdę jest gdzie potrenować. Polecam.
Oczywiście chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić wszystkich klubowiczów tutaj klubu Shark z Łodzi. Zachęcam do aktywnego uczestnictwa jak najczęściej, tyle ile tylko się da, bo pamiętajcie, że prowadzenie aktywnego trybu życia sprawia, że będziecie zdrowsi. Dlatego dużo zdrowia.
Pierwsza linia frontu to my Shark, Shark, Shark. Jak nie kumasz, krzyknij jeszcze raz. Shark, Shark, Shark.